Dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Ha? A, Julek rozmawia z kimś. Trochę źle się czuję, bo pod spodem mam koszulkę e, niebieską, bo mi trochę zimno. Nie chciałam brać kurtki, bo jest jednak za ciepło na kurtkę. I tak, i dzisiaj mamy sobotę, pędzimy właśnie na ryneczek, bo poszukuję truskawek, sadzonek truskawek. Ojej. Eee, a nigdzie nie mogłam dostać. Car booty teraz też są pozamykane, nie ma nic pootwartego, bo my mamy ogólnie bardzo blisko car boot w Bottesford, ale tam jest car boot na trawie, a że ciągle pogoda nie zachwyca, więc jest zamknięty, bo jest za mokro.
Cześć.
<laughs> I tak, więc myślę, że <laughs> więc myślę, że znajdę tam truskawki, a jak nie znajdę, to trudno. E, dzisiaj ogólnie nie wiem, co będę ro- A, mam z dziewczynami iść dzisiaj do restauracji, bo dwie moje kumpele miały urodziny. Jedna miała w kwietniu, druga miała teraz chyba w maju, czy końcem kwietnia, już nie pamiętam. Jezu, dalej jest kwiecień. Nie, jest April?
Mhm.
April. <laughs> Czyli jedna miała w końcem marca, druga miała w kwietniu, tak. I zaprosiły mnie do restauracji, więc pójdę z nimi, a później się okaże, czy idziemy gdzieś na balety, czy jednak zostajemy w domu, czy co robimy. No ale zobaczymy. Zobaczcie, przedłużyłam sobie sama rzęsy, tak. Nie jest może jakoś najładniej, ale starałam się jak mogłam. E, Chciałam sobie zrobić mokry efekt. I no ciężko jest sobie samej przedłużać, nie polecam nikomu, bo na pewno jest to no, niebezpieczne, bo się na otwartych oczach robi, ale ja sobie zrobiłam, <laughs> bo wiem, jak robić rzęsy, więc chciałam też spróbować swoje. No i włosy farbowałam, ale to wam ostatnio pokazywałam i szczerze, no nie wiem, czy iść do fryzjerki je poprawić, czy co. Julian mówi, że jest spoko, tylko żebym sobie poprawiła tutaj te przody i tyle, i będzie super, więc nie wiem, doradźcie mi, co myślicie o moich włosach, czy iść do fryzjera je poprawić, czy co zrobić. Tu już mam odrost, widzicie, jak mi szybko teraz rosną. Eee, doradźcie mi, czy iść do fryzjera, czy jednak sobie jeszcze spróbować samemu e, porozjaśniać, czy co, może jakieś farby mi proponujecie, żebym spróbowała, albo rozjaśniacze, bo jedna dziewczyna mówiła, że e, jej mama nigdy nie używa rozjaśniacza, tylko zawsze na farbie i ta farba jej rozjaśnia te włosy. Więc jeżeli wiecie coś na ten temat, dajcie mi proszę znać, ja sobie popatrzę na te farby, na to wszystko i chyba, chyba chcę spróbować, co?
Window. Open one window.
Otworzyć okno, no dobrze. <laughs> I, i tak, pędzimy dzisiaj.
U K home section.
Na ten ryneczek. W ogóle muszę naprawić w tym samochodzie szyby, bo ta górna szyba się nie otwiera, tam po Julika stronie się nie otwiera. I lusterka się czasem zacinają, więc muszę do jakiegoś elektryka jechać, bo prosiłam ogólnie Juliana, ale Julian raczej nie ma czasu. Nie ma też jak tego powymienić, bo nie ma sprzętu. I tak, dobra, ja się nie rozgaduję, lecę na miasto i widzimy się później. Julek. Znaleźli, znaleźliśmy te truskaweczki. No jeszcze musimy wziąć pomidorki, tam pani ma schowane. Ale jest tego od groma kwiatków i tak dalej, ale bierzemy tylko to, co nam potrzebne. Kupiliśmy sobie e, pomidorki, paprykę, pomidorki te cherry, e, truskawki. No i teraz jedziemy do Lidla zrobić zakupy. I później idę się przygotowywać na babski wypad. Tak minie pewnie moja sobota, ale jestem zadowolona, bo mam to, czego chciałam. Więc idealnie. Jezu, teraz się zmieścić pomiędzy tymi samochodami. Dobra, lecimy do samochodu i pędzimy do Lidla po takie małe zakupy, bo wczoraj Julian był w rumuńskim sklepie w Peterborough, więc większość rzeczy kupił, a teraz tylko takie dodatki jak chleb i tak dalej, więc <laughs> lecimy na Szczecin. Mamy takie oto sadzonki. Luna już jest nimi za- zainteresowana, ale mam, mam nadzieję, że mi ich tu nie zje. <laughs> Mamy y, truskawki, paprykę czerwoną. Nie brałam żadnej żółtej papryki, bo nie ma sensu, nie używamy. E, pomidorki koktajlowe, papryka, jakieś e, tomato Alicante, coś takiego. E, to się nazywały jak tomato super coś tam. Truskawki, truskawki i truskawki. No i mam nadzieję, że jutro może i posadzę. Wiem, że jutro jest niedziela, ale ale można i w niedzielę. <laughs> Nie wiem, albo przytrzymam je może w środku, żeby jeszcze urosły. Chyba tak zrobię, bo w sumie na zewnątrz jest jeszcze zimno. Ogólnie patrzcie, jak mi trawa urosła. Nie wiem, czy zobaczycie to. Rośnie, rośnie. Ale muszę ogródek ten posprzątać, to wszystko wywalić, tą trampolinę. Tam już się zieleni, więc jestem mega zadowolona. Tylko posprzątać i wtedy będziemy wszystko sadzić.
Kupiłam sobie w Lidlu jakieś takie lusterko LEDowe. I ogólnie ja mam lusterko podobne, bo jest coś takiego. Jeszcze to od mojego byłego, byłego z Polski. Ale już nie jest takie, jak powinno być. Więc otworzymy sobie to razem i zobaczymy, czy ma to jakiś sens. W Lidlu kosztowało chyba dziesięć funtów? Tak mi się wydaje. O, są już baterie. Czekajcie, instrukcja. Baterie już są cztery. Więc idealnie. No i lusterko. Podstawka. O! Fajnie. Już bym kolejną rzecz rozwaliła. Dobra, mamy podstawkę. W sumie to jest takie samo jak ja mam, tylko że chyba lepsze, bo LEDowe. Dobra, zobaczymy. Czekajcie, gdzie są te baterie? Gdzie te baterie podchodzą? Albo to może trzeba jakoś rozkręcić. Czekajcie, czekaj. A tak. Mm. Nie no, super. Okej, okej. Czekajcie, to jest coś takiego, to jest coś takiego. I teraz to... Dobra, i tutaj podchodzą baterie. Ale to trochę lipa, że tak trzeba te baterie. Jakieś, nie wiem, akumulatorki powinny być albo na ka- w sumie na kabel to nie, ale na akumulatorek czemu nie? Czekajcie, trochę mi to zejdzie, zanim to rozpakuję i wsadzę. Dobra, plusy, minusy. Cyk. Ja to nieraz... Czekajcie, teraz to zamkniemy. Lolo, jak to idzie? Zaraz rozwalę to całe lusterko i tyle z tego będzie, czekajcie. Niech ja sobie tutaj jakoś to poradzę z tym. Czy może to... Czekajcie, czekajcie, ja to zaraz rozkminię, jak to ma być. Przycisnąć, nie przycisnę, bo się rozwali. Jest, założyłam. Dobra, czekajcie, wkręcimy tutaj w tego bolca. No i krzywo już. Więcej zabawy niż tego wszystkiego.
Jest, dobra. Jak się to włącza? Okej. Czyli tutaj mamy przycisk włączania. Yeah! Ej, fajne! Lepsza widoczność jest. Ale w sumie wydaje mi się, że na tym mam większy obraz, a na tym jest takie malusie. Takie ledwo co, takie więcej tego światła niż... U, przybliżyło. Niż po prostu tego lusterka. Na tym to mam taką całą twarz, a na tym to takie... Nie wiem, będę musiała się, musiała się przyzwyczaić, ale zatrzymam sobie dwa na razie. W sumie po co mi dwa? To do wywalenia. Mojego byłego, więc każdy rozumie. Mój outfitik wygląda tak. Nie jest jakoś nie wiadomo jak skomplikowany. Koszula, pasek, czarne spodnie i tyle. Jeszcze kolczyki muszę sobie założyć, no i pędzę, bo już mamy e, w pół do, więc chcę być na czas, <laughs> żeby się nie spóźnić. Jeszcze muszę wziąć prezent dla tej koleżanki. No i, i świętować jej urodziny. Ale chyba więcej e, nigdzie nie pójdziemy, bo jedna z nich pracowała dzisiaj i jest zmęczona, więc tak. Kolacja i do domu, do łóżka. Spać. Ale zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie. Może po jakimś kielonie zacznie nam się tańcować i, i samo poleci. Także dobra. Widzimy się może za chwilę, a może jutro. Nagrywam już kolejnego dnia. Tutaj sobie dzisiaj posadziliśmy z Julianem cebulkę, więc od razu ją podleję. I jeszcze czosnek mam posadzony. Is enough? Should be enough, no.
If you put on that tomato.
I Julian dzisiaj zbudował taki domek, bo ostatnio sobie w, w Lidlu kupiliśmy taki domek. No i stwierdziliśmy, że tutaj sobie go posadzimy, posadzimy, włożymy. No i jeszcze w środku nam się zmieszczą, nie wiem, z trzy takie. Tu właśnie mamy czosnek, tu mamy cebulkę, tam mamy maliny i tak dalej. I myślę sobie jeszcze te tutaj maliny przesadzić gdzieś tutaj. Wiem, że ta buda to wygląda koszmarnie, ale ja nie chcę tutaj nic zmieniać, bo to jest dom wynajmowany. Więc tak. No i tu mi coś rośnie, nie wiem, co to jest i myślę to wszystko przesadzić na tą stronę. I tutaj sobie po, powklejam te pomidory. O, Julian już tu zaczął dawać pomidorki, papryki i tak dalej. No i jak one podrosną, I think you like, you know what we can do?
Uh, this, look, look.
Hmm.
That raspberries I will put on that side and here I will leave the tomatoes, dobra? Huh?
What tomatoes were?
When they will grow that tomatoes, no? We can put on that, uh, that side and they will grow on wall.
Mm, here is two. You can take one to put in one more.
Tak. Julek się w ogrodnika bawi, ale super, bo ten domek właśnie będzie nam tak jakby e, chronił przed szkodnikami i też powodował, że właśnie roślinki będą rosły, więc zobaczymy, czy nam to wszystko urośnie. A wiecie, lepiej jest mieć... Um, muszę więcej wody przynieść. Lepiej jest mieć takie swojskie warzywka niż kupne. No ale zobaczymy, czy to w ogóle nam wyrośnie. Koleżanka! Luna! Luna! Ale muszę sobie ten ogródek posprzątać. Patrzcie, jaki tu jest syf. Ale to jeszcze przy czasie, bo dzisiaj jest niedziela i nie chce mi się dzisiaj nic zrobić. Ale to jakaś truskawka mi tam rośnie, muszę ją też przesadzić. Tak. Trzymajcie kciuki, żeby to wszystko wyrosło. Zobaczmy, jak Julian podlewa trawę. Jest okej?
Mm-hmm.
Ale ogólnie takie mamy tutaj susze, że no trzeba to podlewać, bo inaczej to wszystko nie rośnie, a że nam trawa wykiełkowała, no to trzeba to ogarnąć. Ale nie wiem, może, może jutro się za to zajmę, albo pojutrze, bo w sumie jutro mam dziewczynę na rzęsy i raczej się nie wyrobię, bo jeszcze do pracy muszę iść, ale no ogródek wymaga, wymaga naprawy. <laughs> Jesteśmy teraz pod T K Maxxem, no i idę popatrzeć za tą torbą na siłownię. No i jeszcze wiadomo, pewnie coś wypatrzę, no ale zobaczymy. Julek, tyle razy ci mówiłam, don't smoke in my car.
Last time.
Last time. I tak każdego dnia jest to samo. Jak gdzieś jedziemy, musi palić w moim samochodzie. Are you proud of yourself?
Of course.
<laughs> Dobra, pędzimy i zobaczymy, co tam dostaniemy. Jesteśmy teraz w T K Maxie i się zastanawiam, jaką torbę sobie wziąć, bo takiej dużej aż chyba nie mogę. I think I can't so big, no?
No.
I think they are too big, no? Co?
No.
They are like suitcase. I want something like small one. Chyba nie ma nic takiego. Te będą za duże raczej, bo one się muszą mieścić. Pff, nie ma nic, no.
Take import.
E, tak, takie będę brać. Nie ma nic żadnej fajnej.
Te mi się podobają mega, ale te będą znowu za duże. Tak mi się wydaje. Ile w ogóle taka torba kosztuje? sześćdziesiąt funta. No ale jest duża. What do you think about this? Too big, no. Za duża będzie. Dobra, może coś na Vinted wypatrzę i wtedy sobie coś kupię. Kupiłam sobie takie y, spodenki z Guessa, białe. Ja już kiedyś miałam białe spodenki, ale miałam, e, usiadłam sobie po prostu na coś i miałam taką żółtą plamę. No i teraz stwierdziłam, że wezmę, spróbuję, bo myślałam, że będą na mnie małe, ale szczerze są takie akurat. <laughs> Więc idealnie, dupska nie prześwitują, więc jest spoko. No fajne. No jakieś wakaj, wakajki będą. <laughs> Słuchajcie, tak wyglądam ja po dobrej imprezie. Powiem wam, że było fajnie, naprawdę fajnie. Bardzo potrzebny mi był taki relaks od wszystkiego. No i takie, wiecie, spotkanie z dziewczynami też mi fajnie zrobiło. Ja już w piżamce, bo już przygotowana jestem e, do spanka, bo już mamy wieczór. I fajnie było. Trochę żeśmy potańczyły, troszkę się popiło, ale nie za dużo. Kaca nie miałam, więc jest spoko. E, no i tak. Fajne przeżycie, fajne. Taki wypad z dziewczynami. Dobrze mi to zrobiło, naprawdę. Tego potrzebowałam, takiego resetu od wszystkiego, bo ciągle tylko jest... Luna wyskakuje na szafę. <laughs> Bo ciągle tylko jest taki, taka monotonia, że praca, dom, praca, dom, zakupy pomiędzy, później e, na przykład e, rzęsy i tak dalej. No i nie ma czegoś takiego rozrywkowego, więc no mega mi to zrobiło. Nie wiem, czy widzicie, że mam oczy takie zapłakane, <laughs> bo Julian puścił na Netflixie jakiś film. Julek, what was that kind of movie? What was that name of the movie?
This movie?
Aha.
The Trip.
The Trip, czyli wycieczka? Przygoda? Coś takiego. No i on był taki smutny o dziewczynie, co chorowała na raka i jej partnerze, jej przyjacielu. No i nie chcę zdradzać, co było i tak dalej, ale nawet jak mówię, to mi się płakać chce. I no mega fajne, mogę wam polecić, naprawdę. Nie wiem, to chyba była jakaś nowość, tak mi się wydaje. Ale Julian się ze mnie śmiał, że tak ryczałam jak, jak bubr. Ale naprawdę mega mnie to wzruszyło. Także polecę wam do oglądania, jest na Netflixie. Jak znajdę, to wam podlinkuję, ale no jak zwykle zapominam wam to wszystko podlinkowywać, ale postaram się to wszystko naprawić. A teraz stwierdziłam, że na sam wieczór zrobię sobie Maseczkę, bo już takie mi pryszcze wyskoczyły, nie wiem czemu. I muszę to trochę odświeżyć sobie skórę. <laughs> Tak. Mam jakąś taką z Garniera. Coś takiego. Była na promocji, więc myślę, no dobra, biorę. Zobaczymy, czy to pomoże. Raz sobie ją robiłam i ja nie wiem, ja tam po maseczkach jakoś tak nie widzę różnicy, chociaż no jest skóra niby gładsza i tak dalej, ale na pewno lepsze są jakieś, nie wiem, witaminy w skórę, ale to może jeszcze kiedyś porobię. Czekajcie, tylko ja nie zawsze nie wiem, która strona maseczki to jest na co, jak to, która to jest przód, która tył, no dobra. A, Julek sobie mecz ogląda, a mnie naszło na jakieś beauty rzeczy. No ale dobra, skóra się trochę też odświeży. Rzęsy mi trochę przeszkadzają, bo sobie ostatnio robiłam. Nie wiem, czy wspominałam, czy nie. Ale jak coś, to wspominam jeszcze raz. Teraz będę wyglądać jak takie U F O. Luna to nieraz siedziała na, na sofie i się tak patrzyła dziwnie na mnie, jakbym jakimś kosmitą była. Także ja lecę sobie odpoczywać, włączę sobie jeszcze pewnie Netflixa, żeby coś obejrzeć. No i do zobaczenia pewnie pojutrze, bo jutro raczej nie będę nagrywać, bo nie mam co nagrywać, a nie chcę nic na siłę robić, więc do zobaczenia pewnie pojutrze albo w jakiś inny dzień. Bawcie się dobrze i miłej nocy.